Ten fragment o mędrcach z Ewangelii Mateusza dzisiaj mamy przeczytać w kontekście tego fragmentu z księgi proroka Izajasza i z fragmentu listu do Efezjan. Co łączy te trzy fragmenty? Objawienie się Jezusa wszystkim. Izajasz pisze o wielkiej światłości, o Jerozolimie, która jest ponad ciemnością. Taki ciekawy obraz właśnie mroku, który spowija świat, Jeruzalem, które jest ponad, ponad tym światem, stając się źródłem świata. I skoro jest takim miejscem, to przedstawiciele różnych narodów idą tam, podążają z tym, co mają najcenniejsze. Taka wizja pokazująca, że nawet wtedy, gdy świat spowija mrok i trudno w tym mroku się odnaleźć, Bóg daje jakieś miejsce pełne światła. Jak potem to odczytujemy w Ewangelii, Bóg daje samego siebie, światłość prawdziwą, która oświeca każdego człowieka, jak słyszeliśmy chociażby w ostatnią niedzielę. Bóg daje światło wobec ciemności. Światło, które przyciąga do siebie, ku któremu chce się iść, do którego chce się spotkać, z którego chce się zaczerpnąć i, i jakiejś jasności do, do tego, by się jakoś zorientować w tym ciemnym świecie, ale też wobec którego chcę przynieść to, co mam najcenniejsze. Chcę zaofiarować to, co mam i po prostu tym światłem się ucieszyć. Święty Paweł pokazuje, że do tego Bożego objawienia przystęp mają wszyscy. Wszyscy stają się współdziedzicami, współczłonkami ciała i współuczestnikami obietnicy. Współ, czyli razem. Czyli to nie jest światło tylko dla wybranych, tylko dla tych, którzy należą do jakiegoś narodu wybranego, którzy mają takich, a nie innych przodków, bądź takie, a nie inne zasługi. To jest dla każdego, także dla pogan. I może my ten fragment odczytujemy trochę inaczej niż ci, którzy, no, którzy byli adresatami, Efezjanie, bo oni sami byli poganami.
Oni sami nie należeli do narodu wybranego, nie należeli do Izraela. I dostęp dla nich był wielką szansą, że, że mogą skorzystać, że, że, mogą, że dla nich także to, co jest zapowiedziane i przez proroków, także może stać się ich udziałem. Ale to też może rodzić wrogość właśnie ze strony Żydów. No jak to mamy się podzielić tym, co jest nasze, tym, co należy do naszego przecież dziedzictwa? Dlaczego mielibyśmy, dlaczego poganie mieli mieć, mieć w tym udział, skoro to jest przecież nasze? Święty Paweł pisze w liście do Efezjan, że, że on dostał taką łaskę, aby, aby głosić to, to, to powszechny dar zbawienia, dotyczący także pogan. I to głoszenia z taką gorliwością, z jaką zabiegał o przestrzeganie prawa jako faryzeusz. To jest też niesamowite zadanie, myślę, że także dla nas, którzy jakoś doświadczamy darów Bożej obietnicy, doświadczamy Bożej miłości, Bożego światła, aby tego światła nie zatrzymywać dla siebie, ale aby tym światłem dzielić się z tymi, którzy może tego światła nie doświadczyli z różnych powodów. Może ta granica pomiędzy narodem wybranym a poganami obecnie przebiega trochę inaczej. I nie wiem, czy ona przebiega między ludźmi, a może przebiega gdzieś w głębi serca każdego z nas, że jest w nas jakaś taka, jakaś taka część mówiąca o wybraniu, która może została wychowana w tradycji chrześcijańskiej, dzięki temu jest większa otwartość na to, co Boże. A może jest też coś pogańskiego, takiego obcego, co, co waha się, czy, czy to na pewno jest dla mnie, bo może coś innego staje się ważniejsze. Ta granica też przebiega między ludźmi, tymi, którzy, no właśnie, wzrastali w tradycji, a tymi, którzy na różne sposoby, czasem e, krętymi bardzo drogami do tej tajemnicy, do prawdy dochodzili. Tak jak ci mędrcy ze wschodu, którzy w mądrości ludzkiej szukali, e, szukali Boga, szukali objawienia, szukali prawdy. Bo czasem łatwiej jest odkrywać Boga, gdy dookoła siebie mam wierzących, którzy mogą mi pokazać i żyję w takim klimacie wiary. A o wiele trudniej jest odkryć Boga, gdy dookoła mnie ludzie albo nie wierzą, albo wierzą w taki sposób, że tego się po prostu nie da przyjąć. Bo jest to albo zbyt dziecinne, zbyt naiwne, albo jakoś wykoślawione, tak, że, że, że to, to jest nie, po prostu nie do przyjęcia, nie do wiary.
I trzech mędrców może być dla nas znakiem takich ludzi, którzy nie poddają się w poszukiwaniu Boga pomimo trudności. I warto takich ludzi zauważać w swojej okolicy, w swoim otoczeniu i ich także ich wspierać. Jeżeli ja już odkryłem Boga, to mogę tym ludziom pokazać Jego jako, jako źródło światła. Ale mogę też pokazywać temu poganinowi, który gdzieś jest w moim sercu, który ciągle się waha, czy zasługuje na Bożą miłość, czy zasługuje na spotkanie z Najwyższym, czy Bóg naprawdę przyszedł do mnie, czy to nie jest jakaś wymyślona historia. Warto z tym poganinem w sobie też się spotkać i pokazać mu, Bóg Ciebie także ukochał, Ty także jesteś współdziedzicem, Ty także jesteś współczłonkiem Kościoła, tej wspólnoty wierzących i Ty także jesteś współuczestnikiem obietnicy.